Witam, no i tutaj tak na centrowniku mam taki wał, rzekomo po regeneracji od WS-ki, który po włożeniu do silnika i skręceniu karterów, no nie za bardzo chciał się obracać, zacinał się w jednym miejscu.
Chciałem zabrnąć ten ósme miejsce.
No ogólnie lipa była, to jakiś korbowód tuningowany, też ostrzony. Ogólnie cały wał jest do poprawki, <laughs> do zrobienia, ale to co tu jest na zegarach, co widać, to jest dramat.
Przypomnijmy jeszcze dzisiaj, zapraszam Krzysztofa Strzałkowskiego, sam to zrobi. Więc tyle o bestliście, tylko przypomnę, strona voxfm.pl i aplikacja, tam można głosować.
Takie ma bicie. Prawie 1,5 mm prawa strona.
Pytanie na 609 869 869 albo na Facebooku, w jaki sposób można głosować w bestliście.
Lewa niecały milimetr.
Można także stronę voxfm.pl, lista, aplikacji telefonicznej obydwa systemy.
To jeszcze może być. Nie no, żartuję. Jest po prostu dramat. To co tu jest zrobione, to nie ma prawa działać. To łożyska, nawet jakby się udało odpalić ten silnik, to by wywaliło w 10 minut.
Zapomniałem. Sobie pięknie zagłosować.
Widać na oko nawet jak bije.
Uwaga,
Trzeba wał rozłożyć, poprawić i później wrzucę filmik, jak to wyszło po poprawieniu.
i dużo cierpliwości osoby, który właśnie utknął w Katowicach na lotnisku. I